Rozdział 30. Odpływ. Zuzanna patrzyła z wielkim żalem, jak przeorano i obsadzono na wiosnę ziemniakami piękny stary trawnik w Złotym Brzegu. Nie protestowała jednak nawet wtedy, gdy poświęcona została jej ukochana rabata piwonii, lecz gdy rząd Bordena uchwalił przepis dotyczący zmiany czasu z zimowego na letni, Zuzanna się zbuntowała. Istniała jeszcze przecież nad rządem Unii władza wyższa, której Zuzanna winna była posłuszeństwo. Czy pan uważa, że wolno mieszać się w porządek Boga Wszechmogącego? Zapytała gniewnie doktora Blighta. Doktor odpowiedział dość kategorycznie, że przepisów trzeba przestrzegać, wobec czego wszystkie zegary w Złotym Brzegu przesunięto na czas letni. Jednakże doktor Blight nie miał władzy nad budzikiem Zuzanny. Kupiłam ten zegarek za własne pieniądze, kochana pani doktorowo, powiedziała stanowczo, i będzie chodził zgodnie z czasem boskim, a nie bordenowskim. I Zuzanna kładła się spać i wstawała według czasu boskiego. I tak też ustalała swój porządek dnia. Posiłki w wyniku protestów domowników podawała według czasu bordenowskiego i według tego czasu musiała chodzić do kościoła, co było dla niej szczególnie trudne do zniesienia. Modliła się jednak według własnego zegarka, według którego karmiła też kury, to też ilekroć spojrzała na pana doktora, w jej oku dostrzec było można skrywany triumf, przynajmniej w tym postawiła na swoim. Wąsaty księżyc jest wręcz zachwycony tą zmianą czasu, powiedziała mu któregoś wieczoru. Nic dziwnego, że jest zachwycony, bo to podobno niemiecki wynalazek. Słyszałam, że o mało co nie stracił niedawno całego zbioru pszenicy. Krowy Warrena Meda wdarły mu się w zeszłym tygodniu na pole, tego samego dnia, kiedy Niemcy zdobyli Cheming Dam, co jest może zbiegiem okoliczności, a może nie. I zrobiły tam niezłe spustoszenie. Pani Chloe zobaczyła to przypadkiem z okna na strychu. W pierwszej chwili nie miała zamiaru mówić o tym panu Pajerowi. Wyznała mi, że aż rozkoszowała się widokiem krów pasących się w jego pszenicy. Powiedziała sobie, że dobrze mu tak, ale potem pomyślała, że jednak zbiór pszenicy jest teraz sprawą wielkiej wagi, że hasło pomóż oszczędzając znaczy przecież, że trzeba oszczędzić tę pszenicę i przepędzić te krowy. Zeszła więc na dół i zadzwoniła do wąsatego księżyca. Zamiast podziękować, powiedział jej tylko coś podejrzanego. Pani Chloe nie twierdzi wcale, że to było przekleństwo, bo przecież nie można być pewnym tego, co się usłyszy przez telefon. W każdym razie swoje zdanie na ten temat ma, ja zresztą też, ale go nie wyrażę, bo jak widzę, idzie to pastor Meredith, a wąsaty należy do rady parafialnej, więc musimy być ostrożni. Szukacie tej nowej gwiazdy? Zapytał pastor Meredith, podchodząc do panny Olivier i i Rilli, które stały pośród kwitnących ziemniaków zapatrzone w niebo. Tak, właśnie ją znalazłyśmy. O tam, tuż nad wierzchołkiem tej najwyższej starej sosny. To niesamowite patrzeć na coś, co zdarzyło się 3000 lat temu, nieprawda? Powiedziała Rilla. Astronomowie twierdzą, że wtedy właśnie miało miejsce zdarzenie, które doprowadziło do powstania tej nowej gwiazdy. Nawet takie wydarzenie nie może umniejszyć znaczenia faktu, że Niemcy są znowu zaledwie o krok od Paryża, nawet jeśli spojrzeć na to z perspektywy systemów gwiezdnych. Chciałbym być astronomem, powiedział w zadumie pastor Meredith, wpatrując się w gwiazdę. Tak, to musi być niezwykle przyjemne, przyznała panna Oliwier. Nieziemsko przyjemne nie tylko w dosłownym tego słowa znaczeniu. Chciałabym poznać paru astronomów. Powtarzaliby pani plotki z nieba, zaśmiała się Rilla. Ciekawe, czy astronomowie w ogóle interesują się sprawami ziemskimi, powiedział doktor Blight. Może na takich, którzy studiują kanały na Marsie, nie robi wrażenia zdobycie czy stracenie paru metrów okopów na froncie zachodnim. Czytałem gdzieś, powiedział pastor Meredith, że Ernest Renan jedną ze swych książek napisał podczas oblężenia Paryża w 1870 roku i że pisanie jej sprawiło mu wiele przyjemności. Ot, filozof. A ja czytałam jeszcze, powiedziała panna Oliwier, że na krótko przed śmiercią powiedział, że żałuje, iż nie zdąży się przekonać, czego dokona w życiu ten niezwykle interesujący młody człowiek, cesarz Niemiec. Gdyby Ernest Renan wstał z grobu i zobaczył, co ten interesujący młody człowiek zrobił z jego ukochaną Francją, nie mówiąc zresztą o całym świecie, to jego bezstronność nie byłaby chyba tak jednoznaczna jak w roku 1870. Ciekawe, gdzie jest teraz Jim, pomyślała Rilla. Wróciły wspomnienia. Już ponad miesiąc minął od wiadomości o zaginięciu Jima. Mimo wielu usiłowań niczego więcej nie udało się ustalić. Przyszły jeszcze 2 czy 3 listy, które napisał przed atakiem na okopy, a potem zaległa nieprzerwana cisza. Niemcy byli teraz znów nad Marną, coraz bliżej Paryża. Dochodziły pogłoski o kolejnej ofensywie austriackiej na linii Piawy. Rillę ogarnęło przygnębienie. Odwróciła wzrok od nowej gwiazdy. Była to jedna z tych chwil, kiedy nadzieja i odwaga całkiem ją opuszczały. Kiedy wydawało się jej, że już dłużej tego nie zniesie. Gdyby tylko mogli wiedzieć, co stało się z Jimem. Nawet świadomość najgorszego byłaby lepsza od niepewności.
Lecz pod naporem strachu, zwątpienia i niepewności tak trudno jest zachować hart ducha. Gdyby Jim żył, jakieś wieści o nim dotarłyby przecież. Musiał zginąć, a jednak tego nie wiedzą, nie mogą mieć pewności, a wtorek będzie na niego czekać, dopóki nie zdechnie ze starości. Wtorek to przecież tylko mały, wierny, chory na reumatyzm piesek, który nie wie o losie swego pana więcej niż oni. Rilla miała złą noc i długo nie mogła zasnąć. Kiedy się obudziła, przy oknie siedziała Gertruda Olivier, wychylona, jakby witała srebrny, tajemniczy świt. Jej pełen wyrazu, intrygujący profil i obfitość ciemnych włosów rysowały się wyraźnie na tle bladozłotego nieba. Rilla przypomniała sobie, jak Jim zachwycał się łukiem brwi i kształtem podbródka panny Gertrudy i wzdrygnęła się. Wszystko, co przypominało jej Jima, coraz częściej sprawiało nieznośny ból. Śmierć Waltera zadała jej sercu straszny cios, lecz rana była czysta i powoli się goiła i choć blizna po niej miała pozostać na zawsze. Jednak w żywej ranie spowodowanej zniknięciem Jima tkwił cierń, który nie pozwalał jej się zabliźnić. Te zmienne uczucia od nadziei do rozpaczy, to nieustanne czekanie na list, który nie nadchodził i który mógł nigdy nie nadejść, te informacje w gazetach o maltretowaniu jeńców, ten niepokój na myśl o cierpieniu Jima, to wszystko coraz trudniej było znosić. Gertruda Olivier odwróciła głowę. Jej oczy lśniły dziwnym blaskiem. Rillo, znowu miałam sen. Och, nie, nie! Krzyknęła Rilla, kuląc się ze strachu. Sny panny Gertrudy zawsze przepowiadały nieszczęścia. Rillo, to był dobry sen, posłuchaj. Śniłam jak przed 4 laty, że stoję na stopniach werandy i patrzę na glen. Wszystko nadal zalane było wodą, która chlupotała u moich stóp, ale kiedy tak patrzyłam, fale zaczęły się cofać i cofały się równie gwałtownie, jak niegdyś przypłynęły. Cofały się i cofały aż do zatoki i oto przede mną znowu pojawiło się glen piękne i zielone, a nad doliną tęczy rozpostarła się tęcza, tęcza tak wspaniała, że aż mnie poraziła. I wtedy się obudziłam. Rillo, zaczął się odpływ. Chciałabym w to wierzyć, westchnęła Rilla. Me proroctwo strachu nie przynosi, daj mu wiarę, radość światu głosi. Zacytowała Gertruda niemal radośnie. Uwierz mi, ja nie mam wątpliwości. Lecz pomimo wielkiego zwycięstwa Włochów nad Piawą, które odnieśli kilka dni później, Gertruda miewała wątpliwości i to nierzadko w ciągu całego następnego strasznego miesiąca, a kiedy w połowie lipca Niemcy znów przekroczyli Marnę, wszystkich ogarnęła rozpacz. Nie było sensu, jak sądzili, łudzić się nadzieją, że cud nad Marną może się powtórzyć.
A jednak powtórzył się i raz jeszcze, jak w 1914 roku nad Marną odwróciły się koleje losu wojny. Oddziały francuskie i amerykańskie z druzgocącą siłą spadły nagle na nieosłonięte skrzydło wroga i niemal w tak nieprawdopodobnym tempie jak we śnie zmienił się cały bieg wojny. Alianci odnieśli dwa wspaniałe zwycięstwa, powiedział dr Blythe 20 lipca. To początek końca, czuję to, czuję, powiedziała pani Blythe. Bogu dzięki, westchnęła Zuzanna, składając swe stare, drżące dłonie. Potem dodała szeptem, ale to i tak nie wróci nam naszych chłopców. Mimo wszystko poszła wywiesić flagę po raz pierwszy od zdobycia Jerozolimy. Kiedy flaga załopotała dumnie na wietrze nad jej głową, Zuzanna wzniosła rękę i zasalutowała tak, jak widziała, że zasalutował Shirley. Wszyscy daliśmy coś siebie, żebyś mogła tak powiewać, powiedziała. 400 tysięcy naszych chłopców popłynęło za morze. 50 tysięcy poległo, ale jesteś tego warta. Wiatr rozwiał jej siwe włosy, pasiasty fartuch, który okrywał ją niemal od stóp do głów, skrojony był zgodnie z wymogami oszczędności, a nie szyku, a jednak Zuzanna wyglądała wspaniale. Była jedną z wielu kobiet odważnych i cierpliwych, dzięki którym odniesiono zwycięstwo. W jej osobie wszystkie składały cześć symbolowi, za który walczyli kochani przez nie mężczyźni. Tak myślał zapatrzony w nią doktor Blythe, stojący w otwartych drzwiach. Zuzanno, powiedział, kiedy odwróciła się, by wejść do środka, na tobie zawsze można było polegać.